Skąd pomysł na start w dzisiejszym biegu?
Zacząłem kilka miesięcy temu i teraz już powoli jest tak, że nie odpuszczam żadnej okazji.
Y, Bieganie i biznes, czy to dobre połączenie?
Dobre połączenie, bo zauważyłem, że jak się biegnie, to się po prostu dobrze myśli. Dobrze się, ja nie tyle się czuję jakoś fantastycznie po biegu, co w trakcie. W trakcie po prostu można różne rzeczy obmyślić, wymyślić, dobre pomysły przychodzą do głowy.
Bieganie można też potraktować jako taką metaforę, również połączoną z gospodarką. Spróbujmy coś takiego porównać. Polska i nasza gospodarka. W jakim biegu uczestniczymy, na jakim jesteśmy etapie?
No, dzisiaj świat jest taki trochę zwariowany, także potrzebne nam jest takie raczej zamiłowanie do długiego biegu, do długiego dystansu. Nie patrzenie, co jest dzisiaj czy jutro, to znaczy nie przejmowanie się pewnymi sytuacjami złymi, tylko po prostu nastawienie się na długi marsz, czy na długi bieg, tak.
Jakie oczekiwania przed dzisiejszym startem?
No, zamierzam biec dosyć szybko. E, oczekiwania, że będzie fajnie, ale atmosfera jest fantastyczna tutaj. Trzeba powiedzieć, że tak z biznesowego też punktu widzenia Krynica, czyli ForumEkonomiczne i teraz ten festiwal biegowy, który jest właściwie afiliowany przy forum, to jest naprawdę, e, tak to obserwuję, duże, sprawnie zarządzane przedsiębiorstwo.